Czy Pana zdaniem takie dni są potrzebne?
Uważam, że bardzo potrzebne i będą tym bardziej potrzebne, że jakby osób niepełnosprawnych, no niestety przykro to powiedzieć, ale tendencja jest taka, że przybywa tych osób z niepełnosprawnościami różnymi, tak jak mamy przypadki osób ze spektrum autyzmu, gdzie kiedyś jak powstawały warsztaty, było 1 na 10 tysięcy, potem na 1000, na 100, a teraz już profesorowie Uniwersytetu Warszawskiego, właśnie pani profesor Pisula określa, jest to 1 na 36 osób, zaznaczając z tendencją zwyżkową, czyli będzie się ten, no, pogłębiać ta sytuacja. Więc takie właśnie spotkania organizowane właśnie przez instytucje, które bezpośrednio wspierają finansowo, bo czy ośrodki pomocy społecznej, czy właśnie zakłady ubezpieczeń społecznych, no, przemawiają finansowo do tych ludzi, a te potrzeby zawsze są, jak każdego człowieka większe, a tym bardziej, że osób niepełnosprawnych z niepełnosprawnościami są tym bardziej większe. Dlatego pytamy, jak jest możliwość, o co pytamy, jakie są środki, jakie zasiłki.
O co właśnie pytacie? O co pytacie? Jakie informacje są dla Was potrzebne?
Teraz się pojawił właśnie fundusz wsparciowy tak zwany, bardzo wspaniała rzecz, który rozwiązuje, no co by nie mówiąc, problemy finansowe, ale właśnie bardzo adekwatnie związane jest to z niepełnosprawnością danej osoby, bo jest to przeliczana skala punktowo i to jest uzależnione procentowo właśnie od środków finansowych, jakie na tą osobę konkretną z niepełnosprawnością zostaną przyznaczone.
Czyli jakaś pula pomocy jest, tylko trzeba umiejętnie z niej skorzystać, tak?
Jest pula pomocy i cały czas już właśnie są działania robione w kierunku właśnie tych orzeczeń o potrzebie wsparcia, prawda? I to się dzieje poza właśnie tymi sytuacjami rent socjalnych, które są jakby najczęściej. One też zostały ostatnio podniesione, ale jakby do tej renty socjalnej właśnie dochodzą jeszcze dodatki specjalne właśnie wynikające z niepełnosprawności. Oczywiście programy też ważne, dostosowane pod każdą osobę, czy to jest osoba ze spektrum autyzmu, czy z niepełnosprawnością ruchową, gdzie tam trzeba jakby te inne środki Pomocowe przekierować. Także myślę, że jest to bardzo profesjonalnie, adekwatnie robione. No i co najważniejsze, że jest robione. To znaczy, że jak będą potrzeby narastały, bo będą narastały, to jednak nie zostaną gdzieś te osoby z niepełnosprawnością gdzieś w tyle albo wręcz zapomniane.
Jak pana podpisać?
Jan Reszkiewicz, kierownik warsztatów terapii zajęciowej w Nowym Sączu przy Fundacji Mata.
Bardzo.
Jeszcze jakbym poprosił panią